Cześć, nazywam się Bartosz Piotrowski i od ponad 10 lat pomagam firmom rozwijać sprzedaż online i omnichannel w sposób przemyślany, uporządkowany i realnie dopasowany do ich modelu biznesowego. Specjalizuję się w budowaniu strategii ecommerce B2B i B2C, czyli w tym, co dzieje się, zanim zaczniemy budować platformę oraz też po jej wdrożeniu. Pomagam firmom odpowiedzieć na kluczowe pytania. Co sprzedawać online? Komu? Jak zorganizować procesy, by nie wpaść w chaos? Zamiast kolejnej prezentacji z buzzwordami dostajesz konkretny plan działania i decyzje oparte na danych, nie przeczuciach. Druga usługa, z której korzysta coraz więcej firm, to zewnętrzny dyrektor ecommerce. Jeśli potrzebujesz kogoś, kto wejdzie w Twoją organizację, poprowadzi zespół, ułoży działania i dostarczy wyniki, ale bez kosztu zatrudniania pełnoetatowego dyrektora, to właśnie tym się zajmuję. W Digital Advisors łączymy wiedzę o ecommerce, technologii sprzedaży, by dawać naszym klientom realne efekty, a nie tylko slajdy. Jeśli czujesz, że ecommerce w Twojej firmie może działać lepiej, porozmawiajmy.